Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym grzybobraniu w 2025 roku. No i po raz kolejny grzybobranie zaczynamy iście po królewsku. Dokładnie tam, jak widzicie, stoi piękny borowik. Podniósł te suche igły. Tak więc jedna z moich ulubionych czynności, odgarnianie, i wtedy wyłania się piękny borowik, a już widać, że będzie to okaz iście przepiękny. Zobaczcie. Symetryczny, przepiękny kolorystycznie, ale też gabarytowo. No genialny borowik. Przepiękny, czasami aż szkoda brać. No ale cóż, zabieramy z uśmiechem na twarzy, zakrywamy grzybnię, pozostawiamy wszystko tak jak było, z szacunkiem do przyrody. Bierzemy pierwszego dziś pięknego borowika i idziemy dalej. Kolejny borowik schował się w gałęziach, ale gdzieś kątem oka udało się go dostrzec, dzięki czemu za chwileczkę, jak domniemam, wyląduje w koszyku, ale pokażę Wam, jak się prezentuje. Bardzo ładny, nie jakiś duży, ale solidny borowik. Tak wygląda. Spróbujemy go wykręcić. Co nie jest takie proste mimo wszystko, bo dość suchy był. Ja go sobie skroję i sprawdzę, jak jest w środku. Dokładnie tutaj jest schowany kolejny. Tak się prezentuje. Bardzo ładny kolejny borowik. No nic, tylko zbierać. To bardzo przyjemny spacer. No i tak, standardowo zaczynamy zabawę w chowanego między liśćmi. Pierwszego z zawodników odnalazłem już. Tak się prezentuje. Młody, gruby borowik. No w tych liściach nie jest to proste, ale na szczęście wiem, gdzie się kierować.
Tutaj dwa kroki przed siebie bym nadepnął, bo człowiek rozgląda się w lewo, w prawo przed siebie. No a tutaj pod nogami kolejne borowiki się pokazują. Zobaczcie, że dzisiaj same młodziutkie, bo ten już jest młody, a obok niego jest jeszcze mniejszy, ale już na tyle spory, żeby go zabrać, więc one rosną obok siebie. Widać je było przez chwilę w jednym kadrze. Komarów bardzo dużo cały czas. Takie dwa piękne borowiki rosły obok siebie. Były mniejsze, to teraz czas na troszkę większego borowika, ale cały czas relatywnie dość młodego. Tak się prezentuje. W takim bardzo fajnym, kameralnym miejscu sobie wyrósł. W cieniu na pograniczu kilku drzew. Troszkę trawy suchej, troszkę liści suchych, także miejsce sobie wybrał bardzo fajne, zacienione. Bo jego poprzednicy pojawili się w słońcu. Wykręcamy, zakrywamy grzybnię, tak jak zawsze. Odpędzamy komary. I taki piękny borowik ląduje w koszyku.
Mieliśmy niewielkie borowiki, później był nieco większy. No to teraz idziemy w kierunku dzisiejszego wielkoluda, największego borowika, którego dzisiaj odnalazłem. Uwierzcie mi, że naprawdę mam długie palce, to przede wszystkim. Mocno stoi, twardy borowik. Bardzo duży, tak się prezentuje. No jakby on był zdrowy, oczywiście podejrzewam, że jest robaczywy, ale gdyby był zdrowy, a wygląda to wstępnie naprawdę dobrze, to do suszenia byłby perfekcyjny, bo bardzo dużo z niego można by pozyskać. Fenomenalny okaz. Ściółka podniesiona. Widzę, że jest tutaj borowik. Dotknąłem i już połowa odpadła, ale widzę, że jest zdrowy przynajmniej tutaj, a gdybym go tak dał, jak było wcześniej, to bardzo ciekawy, nietypowy borowik, popękany. No ale borowik to borowik, to jest najważniejsze, że jest. W dwóch częściach, ale jest kolejny. Bardzo ciekawy. Przyszedł czas na nurkowanie pod drzewo, bo tam stoi kolejny borowik, więc wchodzimy, bo warto. Jeżeli jest borowik, to naprawdę warto. Zobaczcie, jak się prezentuje. Kolejny piękny okaz. No, kolejne fantastyczne grzybobranie dzisiaj.
Siedzi głęboko. Zakrywamy grzybnię. Wydostajemy się, już wam pokazuję. Tak się prezentuje ten borowik. Było warto. Bardzo ładny. Uhuhu, słuchajcie, no to będzie model tego odcinka. To będzie borowik fenomenalny, fantastyczny. To już tutaj widać ewidentnie z daleka, że no to jest po prostu król dzisiejszego grzybobrania. Zwróćcie uwagę, jaki to jest borowik. No to jest po prostu coś niesamowitego. Ależ okaz. Ależ borowik. No co za bajka. No zachwyt, po prostu zachwyt. Przepraszam, że nie zabieram go od razu, ale chciałbym wam go pokazać z każdej strony, bo no to jest coś niesamowitego. Słuchajcie, ja myślę, że dla takich widoków warto subskrybować kanał, a wtedy takich borowików zobaczycie więcej. Natomiast sama subskrypcja zupełnie nic nie kosztuje ani grosza. Wystarczy sekunda, żeby wcisnąć ten duży guzik. Mówiąc to, zrzuciłem z siebie dwa kleszcze. No a ja już zabieram tego borowika. No i słuchajcie, absolutnie rekordzista, model tego odcinka. Gruby, piękny, wysoki, symetryczny borowik. Brak słów czasami. Jest kolejny piękny borowik, ale teraz, no jak sami rozumiecie, no nie sposób będzie przebić poprzedniego, więc każdy z nich może nam się wydawać no już nie tak fantastyczny. Nawet jeżeli dwa obok siebie stoją i ten po lewej jest również wybitnej urody, to uważam, że trudno będzie przebić tamtego borowika. To już nie robi aż takiego wrażenia, ale cały czas to wrażenie pozostawia. No myślę, że już powoli będę zbierał się do domu, bo No mam tyle borowików, ile chciałem tak naprawdę. Nie ma sensu brać za dużo. Szkoda, żeby się zmarnowały, a tak ktoś sobie znajdzie. No i cóż, słuchajcie, za nami fenomenalne grzybobranie, którego ozdobą był ten niesamowity, piękny, gruby borowik szlachetny dzisiaj, tak naprawdę od tych malutkich po te ogromne, piękne i grube, więc no cudowny spacer, aż brakuje słów, żeby to wszystko opisać. No ale oczywiście na plus jest to, że więcej schylania niż chodzenia, bo na tym właśnie polega prawdziwe grzybobranie. Słuchajcie, u mnie grzyby od czerwca do końca listopada tak naprawdę, więc jeżeli nie chcecie przegapić żadnego pięknego, grubego borowika, żadnego kolejnego filmu, zachęcam do subskrybowania kanału. To absolutnie nic nie kosztuje, nie płacicie nawet grosza, a wystarczy wcisnąć ten duży guzik, zajmuje to dosłownie sekundę, a wtedy w momencie, kiedy opublikuję nowy film, od razu przychodzi Wam powiadomienie i nie dość, że nacieszycie oczy tymi fenomenalnymi, pięknymi okazami, no to jeszcze macie informacje, jakie w danym okresie są grzyby, ile ich jest i taką wiedzę możecie wykorzystać dla siebie, idąc właśnie na taki spacer i właśnie takiego grzybobrania również i Wam życzę. Namiastka takiego filmu ukazującego grzybobranie widzicie po lewej stronie ekranu, natomiast po prawej codzienne życie dzikich zwierząt, bo i takie filmy na tym kanale udostępniam. Tam takie wyjątkowe sceny z codziennego życia mieszkańców lasu, wszystko tłumaczę, także na kanale każdy znajdzie coś dla siebie. Wkrótce mnóstwo kolejnych filmów, zatem do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych materiałach. Pozdrawiam.